A więc wczoraj odszedłem na trasę stosunkowo wcześnie, jako drugi lub trzeci szybowiec, zdecydowanie przed większością zawodników. I początkowo leciałem dosyć wolno, chciałem się trzymać wyżej niż zwykle, w związku z tym, że lecieliśmy w stronę termiki bezchmurnej. Udało się powoli utrzymywać wysokość. Pierwszy punkt zwrotny na termice bezchmurnej zrobiłem na tysiącu stu metrach i to pozwoliło szybko wrócić pod kumulusy i to był zdecydowany sukces, ponieważ pozwoliło mi to lecieć po prostej, pod wiatr, w zasadzie bez krążenia. Podkrążałem jedynie na bokach z wiatrem i dzięki temu, dzięki długim lotom po prostej udało się, że ta prędkość końcowa średnia była właśnie taka duża.
I to przyczyniło się do tego, że wygrał pan wczorajszą konkurencję.
Tak.
A dzisiaj, dzisiejszy dzień jak pan ocenia?
Dzisiejszy dzień też był bardzo dobry, jedynie z, mój błąd polegał na tym, że sam dolot z ostatniej strefy zdecydowałem się zrobić po prostej do Zielonej Góry, a jednak trzeba było zdecydowanie obejść dolot południem. Przez to, że zdecydowałem się na lot po prostej, musiałem później nałożyć dużo kilometrów i odzyskiwać utraconą wysokość, przez co prędkość znacznie spadła ze stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę do stu.
To dziękujemy.